Nawigacja wyszukiwania studentów. Układ danych. W zakładce Układ danych mamy możliwość dopasowania struktury drzewa z nazwiskami studentów do naszych potrzeb. Służą do tego narzędzia do grupowania i sortowania danych oraz opcja wyboru wyświetlania przy nazwisku TOK ID, numeru albumu, zaległości oraz danych dowolnych studenta. Dane na drzewie studentów możemy grupować według wydziału, kierunku, specjalności, formy studiów, poziomu kształcenia oraz roku studiów. Jak widać, drzewo nam się odpowiednio rozbudowuje. Możemy sortować studentów według nazwiska, numeru albumu, toku ID, uzyskanych średnich oraz ocen końcowych. W lewej kolumnie znajduje się lista kategorii, po których możemy sortować dane. Możemy przenosić je do prawej kolumny, tworząc w ten sposób kryteria sortowania. Możemy teraz zmieniać kolejność kryteriów za pomocą klawiszy pomiędzy kolumnami. Strzałki prawo, lewo przenoszą nam elementy z prawej do lewej kolumny i z powrotem. Strzałki góra, dół pomagają nam ustalić kolejność sortowania. Możemy ustalić sortowanie rosnąco lub malejąco. Klawisz X czyści całą dotychczasową konfigurację. Możemy obok nazwiska studenta doświetlić TOK ID, numer albumu, informacje o zaległościach w płatnościach i o danych dowolnych. Możemy powiększyć okno, żeby dokładnie zobaczyć wszystkie informacje.